To bardzo ważna inwestycja, a powstała tak naprawdę dzięki dużemu wysiłkowi i zaangażowaniu wielu stron. Na tym skrzyżowaniu dochodziło do bardzo dużej ilości kolizji, wypadków, w tym również śmiertelnych. Dlatego też to było jednym z moich głównych priorytetów, aby podnieść poziom bezpieczeństwa. Na tym skrzyżowaniu będzie dodatkowy lewoskręt, docelowo również będzie oświetlenie tego skrzyżowania. Nadal czynię wszelkie starania, aby istniała możliwość przebudowy pozostałych skrzyżowań na terenie naszej gminy na drodze krajowej siedemdziesiąt pięć. No i myślę, że w najbliższym czasie uda się to zrobić, biorąc pod uwagę cały czas bezpieczeństwo naszych mieszkańców, jak i turystów.